Oglądaj serial Spidey i super-kumple w Disney Junior. A teraz pora na kolejną magiczną chwilę. Pajączki muszą sobie poradzić z super łotrzycą, która próbuje im ukraść coś naprawdę cennego. Jeśli jej się uda, będzie niepokonana.
Uhu! Za nimi! Zdobądź te rękawice!
Lubisz się pokręcić?
O, ty też! Zabierz rękawicę! Wow! Rękawica! Tak! Daj ją mnie!
Nie ma mowy!
Ja ją wezmę.
Ach!
Wow!
Ghosty, rzucaj! Mam ją!
A ja jego!
Nigdzie się nie wybierasz!
Oj, no nie! Bierz rękawicę!
Ha! Sama zajęłaś się ostatnią zbroją.
Ach, może zbroi już nie ma, ale jestem ja! Ha?
Przepraszam.
Cześć wam. Telefon od burmistrzyni to był żart, więc wracam do domu. Bez odbioru.
Słyszałaś? Nie uda ci się pokonać nas i Ironmana.
To koniec!
Mam ją! Pa!
Zabrała rękawicę!
A teraz cała elektryczność z rękawicy jest moja! Tak! Tak! <laughs> Właśnie wyciągnęłam z niej cały prąd! Weźcie ją sobie, jeśli chcecie. Dzięki niej jestem taka potężna, że nikt mnie już nigdy nie powstrzyma. No ciekawe, co powiecie teraz, pajączki.
Może tak. Uważaj na makaron.
Ha? Jaki makaron?
A, taki basenowy!
Lepiej go sprzątnąć,
zanim ktoś się o niego potknie.
Ha! Wow! A! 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 Moja elektryczność! Woda! Właśnie ją całą zabrała.
I tak Spidey odkrył, że dzięki odrobinie pomysłowości i pracy zespołowej można pokonać każdego, nieważne jak byłby potężny. Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.